Cześć. To będzie już mój ostatni materiał przed premierą Early Accessu Path of Exile dwa. Chciałem w nim się podzielić moją obecną teorią na temat tego, jak będzie działała ta gra. I zaznaczam tutaj na początku, że ja nie robię jakiegoś głębokiego data miningu i wszystko, o czym powiem w tym filmie, wywnioskowałem na podstawie tego, co było na pokazach i na podstawie tego, co udostępniało G G G, więc nie daję żadnej gwarancji, że rzeczywiście będzie tak, jak powiem w tym filmie. Sam nie jestem do tego przekonany. I możliwe, że wszystko będzie jednak inaczej, ale stwierdziłem, że nagram sobie coś takiego, żeby w przyszłości zobaczyć, czy moje predykcje były w jakikolwiek sposób miarodajne, tak dla samokontroli. Zacznę od tego, że planuję grać Tytanem. Tu nie będzie jakiegoś poradnika, jak powinno się tym grać. Po prostu wybrałem Tytana, dlatego że jestem certyfikowanym melee graczem i rozważałem też tego Chayula Monka, ale stwierdziłem, że jednak wolę zagrać czymś prostym i efektywnym, bo taki właśnie jest Tytan. Ma duże skupienie na stunach, ma duże multipliery z jasno określonymi sposobami wykorzystania. Są ciekawe mechaniki na drzewku, takie jak Titan's Grip, czy tam Power Stancing z Dark Soulsów, czy Giant's Grip, jak to się chyba nazywa teraz na tym drzewku, które też, że będzie miał ciekawe mechaniki związane z tym dual wieldem i tym, jak działają melee skille. No myślę, że będzie się tutaj czym pobawić. I ta ascendancja jest moim wyborem też dlatego, że ma coś, co moim zdaniem zasługuje na bardzo dużą uwagę, czyli to, że ma kilka sposobów na skalowanie defensywy. I samo to, że ten wojownik jest w lewym dolnym rogu drzewka, to też się wiąże z tym, że są tam specyficzne pasywy związane z życiem. I na tym chcę się trochę skupić w tym filmie, jak będzie wyglądał gameplay w Path of Exile dwa pod względem defensywnym, bo ostatnio oglądałem całą masę filmów, w których ludzie teoretyzują na temat tego, jak zrobić aspekt ofensywny swojego buildu, jak go tam potem wyskalować i jakich mechanik używać, ale mam wrażenie, że nie słyszę za dużo na temat warstw defensywnych. A z tych materiałów, które oglądałem o tej grze i z tego, co ludzie mówili o graniu na tych playtestach, mam przeczucie, że to nie jest do końca dobry sposób na myślenie o buildach w tym PoE dwa. To może się dosyć niefortunnie skończyć. O co mi chodzi? We wszystkich materiałach, które widziałem, Mark i Jonathan cały czas wskazują na to, jak są zainspirowani Soulsami i na to, że chcą, żeby walki z bossami były naprawdę trudne. Wszyscy ludzie, którzy grali w tę grę na playtestach, mówią o tym, że poziom trudności nie ma nawet porównania tego, co było w Path of Exile jeden, bo ta gra jest o wiele cięższa w wielu aspektach od Path of Exile jeden. I często jest o tym mówione, że to będzie szok dla ludzi, którzy grali w Path of Exile jeden. I na tych też pokazach, które już były o tej grze, tam widać, że oni podkręcają mechaniki. Samo to, że jest dodany ten dodge roll, przez co oni mają większe pole do popisu z tym, jak designują ataki przeciwników. To, że powiedzieli, że bossy będą miały różne zachowanie A I w zależności od tego, czy walczy się zasięgowo, czy w melee. To, że bossa trzeba zabić bez śmierci, bo się zresetuje, a nie możemy go corpse runować. Albo nawet to, jak działa kasowanie map na Atlasie przy śmierci, o czym mówiłem w poprzednim materiale. To wszystko wskazuje na to, że ta gra no, będzie cięższa, co już wielu ludzi zaakceptowało. Natomiast pytanie brzmi, jak to rzeczywiście będzie działało w gameplayu. Bo ja potrafię sobie wyobrazić świat, gdzie ta gra jest tak zbalansowana, że trzeba całkowicie soulsowo podchodzić do większości boss fightów, gdzie naprawdę musimy progresować te walki. Jeżeli mocno nie odgrywujemy contentu, no bo to też można zrobić w hack and slashu, ale oni dużo playtestowali tą grę i podejrzewam, że ją zbalansowali w taki sposób, że oni w miarę wiedzą, jak kto będzie mocny, gdy podchodzi do danego contentu. Co musi mieć, żeby w efektywny sposób zrobić daną walkę. No i tutaj wchodzi też ten drugi aspekt tego, czym się zajmuję, czyli moje doświadczenie z grami akcji, a głównie Soulsami. No bo ja cały czas mam w pamięci to, jak wyglądała progresja Radahna w D L C do Elden Ringa, gdzie tam było coś takiego, że chyba pierwszy raz w Soulsach ogromne znaczenie miało to, jak defensywnie mieliśmy zbudowaną naszą postać i tam było widać, że mieli dobrze defensywnie przygotowane buildy, do tego bossa progresowali kilkakrotnie szybciej od ludzi, którzy podeszli do niego jak do każdego innego soulsowego bossa. Głównie przez to, że po prostu mogli dłużej przeżyć na danej walce, co pozwalało im się na nauczenie tych mechanik i za każdym razem dojście dalej na tych podejściach, które powtarzali, dzięki czemu szybciej progresowali tą grę. Kolejna rzecz związana z Soulsami to to, jak działa balans archetypów zasięgowych na przestrzeni tych gier. No, znane jest to, że w D S jeden magia jest ekstremalnie mocna, no bo tak działają boss fighty w D S jeden, że te bossy są wolniejsze, no i też skalowanie tej magii jest takie, że można łatwo zniszczyć grę, jeżeli wiemy w miarę, jak zbudować naszą postać. Ale czego doświadczyłem ostatnio w Dark Souls trzy, gdy próbowałem grać Sorcery Only, w zależności od tego, jak są zrobione boss encountery, to magia może być ekstremalnie frustrująca do grania. W Dark Souls trzy jak grałem czysto magią, to to był chyba najsłabszy build, jaki grałem tą grę. Nawet gdy wykorzystywałem większość efektów do zboostowania mojego damage'u, to to było chyba jedno z najcięższych przejść tej gry, jakie robiłem w swoim życiu. Bo bossy były odporne na tą magię, były szybkie, więc nie miałem czasu na rzucanie czarów. Przez to, że byłem casterem, byłem słabszy defensywnie i nie mogłem tak wchodzić w interakcję z tymi bossami jak na melee buildzie. I ostatnią rzeczą związaną z Soulsami jest to, jak działają mechaniki leczenia w tych grach. No bo jest coś, co jest znane wszystkim fanom tej serii, czyli to, jak mocne jest pasywne leczenie w tych grach. Czyli idąc dalej, jak działają na przykład life gemy w Dark Souls dwa. Bo jeżeli mamy mechaniki, które pozwalają nam na po prostu przeżycie podczas danej walki, które umożliwia temu pasywnemu leczeniu wyleczenie nas do stu procent życia, to to całkowicie zmienia dynamikę takiej walki. Po prostu możemy się chwilę skupić na tym, żeby się utrzymać i wrócić do regularnej walki i to powtarzać. I stąd rodzi się moja jedna podstawowa teoria na temat Path of Exile dwa. Melee buildy mogą się okazać bardzo mocne, bo regeneracja życia może się okazać jedną z najlepszych statystyk w tej grze. A melee buildy naturalnie inwestują w regenerację życia przez to, że są w tej części drzewka i w lepszy sposób mogą wykorzystywać pasywną obronność podczas walki dzięki dodge rollowi. No bo to umożliwia ten dodge roll. Jeżeli mamy możliwość przeżycia podczas walki i damy sobie czas na to, żeby wskoczył ten pasywny regen, to możemy się bardzo długo utrzymać podczas walki, o ile nawet w ogóle całkowicie nie resetować jej za każdym razem, jeżeli jesteśmy w stanie po prostu przeżyć. A mamy nie tylko dodge roll, mamy też blok, który się regeneruje, więc może dojść do sytuacji, gdzie regeneracja życia będzie niesamowicie efektywna w utrzymywaniu nas w walce. I tu wchodzi też to, jak ta gra jest designowana na podstawie tego, co się działo w Path of Exile jeden. W Path of Exile jeden już doszło do takich patologii designowych, że był ten taki wyścig zbrojeń i teraz w Path of Exile jeden dochodzi do takiej sytuacji, że mamy kosmiczne możliwości sustainu naszych postaci, gdzie mamy jakieś mechaniki, które mogą nas wytopować do stu procent życia, w jeden tick serwera, przez co ta gra jest balansowana w taki sposób, że jest robiona pod one-shoty, bo raz, że jest tak szybka, dwa, że mamy te mecha- niesamowicie mocne mechaniki regeneracji. Polecam sobie zobaczyć, o tym jest cały film od Connor Converse na YouTubie, jak różnorakie mechaniki w Path of Exile jeden są totalnie broken pod względem tego, jak możemy sustainować naszą postać. I ja mam wrażenie, że oni w Path of Exile wyciągnęli z tego wnioski, głównie przez to, jakie jest tempo tej gry. No bo o ile jakiś dany atak nas nie zone-shotuje w Path of Exile dwa, to podejrzewam, że nie będzie czegoś takiego, że zaraz po tym ataku będzie od razu drugi hit, który jest designowany po to, żeby nas dobić i też nas prawie one-shotuje. Podejrzewam, że większość mechanik na bossach będzie działała w taki sposób, że to będzie takie stopniowe, żeby gracz miał czas na zareagowanie, bo tempo gry jest niższe. Już widać, że te mechaniki odnowienia życia nie są tak ostro zbalansowane jak w Path of Exile jeden. Czy to po tym, że jest osłabiona efektywność Overleecha, który trwa teraz tylko jedną sekundę, czy to przez to, że Recoup chyba teraz regeneruje nas przez osiem sekund, czy to przez to, że mamy jedną life flaskę. Wyraźnie widać, że oni chcieli to spowolnić, więc muszą też odpowiednio spowolnić do tego grę. Stąd wydaje mi się, że to może działać rzeczywiście w taki sposób, że jeżeli jesteśmy w stanie przeżyć ten initial hit i on nas nie zone-shotuje, to mechaniki pasywnej regeneracji, tak jak Leech albo Life Regen, będą niesamowicie mocne w tej grze, a melee buildy są najlepszymi archetypami do wykorzystywania tych mechanik. I tu wchodzi też ogólna defensywność tych postaci, no bo jeżeli zmniejsza się ten zakres obrażeń, który musimy wyregenerować przed przyjęciem następnego uderzenia, no to automatycznie regeneracja znowu staje się mocniejsza w powiązaniu z tą większą defensywą. I to jest jeden z podstawowych powodów, dla którego wybrałem Titana. Nie tylko to, jak mechanicznie ta klasa działa, ale też to, że jest naturalnie defensywna, na przykład przez tą notkę, która daje nam piętnaście procent more life. I to też już pewnie coś wskazuje, że początkowo ta notka miała dwadzieścia procent more life, gra jeszcze nie wyszła, a już dostała nerfa. Tak samo z tym nodem, który daje dodatkowy armor ze slota na klatę. Jeżeli oni robią już takie nerfy na to, to to może wskazywać na moc tych mechanik. Jeżeli oni mogą je tak znerfić jeszcze zanim wyjdzie ta gra, to może się okazać, że one będą giga mocne. I oczywiście tu wszystko zależy od balansu tej gry, no bo tak, istnieje świat, w którym naprawdę będzie przerąbane, to istnieje świat, w którym ta gra jest zbalansowana, że nie będą potrzebne aż takie defensywne mechaniki. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, której mam wrażenie, że wszyscy zapominają. Głównym designerem walki w tej grze jest Mark. I Mark jest geniuszem, on już to wiele razy pokazywał, ale jednocześnie ten człowiek jest absolutnym psychopatą, jeżeli chodzi o designowanie encounterów w Path of Exile. Często jest tak, jak się robi te endgame'owe encountery, że tam po prostu czuć, że oni czerpią jakąś sadystyczną przyjemność przez to, że ludzie giną na tych walkach, na co on czasami tak puszcza oko do tego. On nie mówi tego wprost na tych wszystkich wywiadach, ale on naprawdę ma taką w sobie nutkę trolla. To widać na przykład w tych uber walkach, które były w Path of Exile, bo jedną jest to, że jak te walki zwykle wychodzą, to one są niesamowicie ciężko zbalansowane na początku i dopiero potem je nerfią, żeby one były w miarę robialne chociaż z szarego gracza. To nadal niektóre z tych uber walk są po prostu absurdalne, jak na przykład obecna forma Uber Awakenera, który No do tej pory można sprogresować tego bossa, ale on jest po prostu zdesignowany w taki sposób, że czujesz, że gra chce cię po prostu zamordować na tej walce. A Path of Exile dwa to jest gra, która jest w całości zdesignowana przez Marka na jego modłę od początku do końca. I on często o tym mówi, że to on sam balansuje te walki. I to będzie pierwsza wersja i ona była testowana przez ludzi na playtestach, ale była testowana na kampanii. A w endgame'ie, na systemie map i na tym Pinnacle Content, ja wątpię, że Mark będzie miał jakiekolwiek skrupuły względem tego, jak te walki będą działały i czy mają być robialne, czy mają nie być robialne przez odpowiednie buildy. On po prostu zrobi tam totalne Kongo, bo będzie chciał nas zamordować. Tak Mark designuje te bossy. I nie wspominając już o tym, że oni tam powiedzieli, że na Atlasie, jak będą mapy i będą bossy z map, to one będą miały dodane podkręcone mechaniki na tym Atlasie. Więc ja się nie zdziwię, jak Mark tam puści wodze fantazji i może być ostro. A weźmy pod uwagę, że w PoE dwa jest duża kara za śmierć nawet na softcore i to nie będzie coś takiego, że można sobie po prostu puścić tą emotem. No to będzie naprawdę bolało. To jest właśnie moja teoria. Ja na tę grę idę z nastawieniem jak na Wietnam. Cholera wie, jak to będzie tak naprawdę zbalansowane, ale ja się raczej nastawiam, że glass cannony nie będą miały dobrego życia w Path of Exile dwa. I osobiście sugeruję, jak będziecie wymyślać swój własny build, co zalecam, można sobie poczytać, jak coś działa, ale raczej sugeruję samemu sobie wymyślić, jak chcemy grać, to nie ignorujcie warstw defensywnych. I to było na tyle. To jest moja obecna teoria, jak to rzeczywiście może wyglądać. Możliwe, że to w ogóle nie będzie miało miejsca, o czym powiedziałem w tym materiale, ale ja szykuję się jak na Wietnam i wam też to sugeruję. To było na tyle. Więcej kontentu Path of Exile wkrótce. Jak wam się podobało, to zostawcie lajka, subskrybujcie, wbijcie na mojego Twitcha, pewnie coś postreamuję to PoE dwa. Do zobaczenia, cześć.